No właśnie, przeczytałem, że after eleven no deposit will be returned, więc czy to chodzi o to, że mogę się wyprowadzić wcześniej i wtedy zostanie mi zwrócone to, co nie wykorzystałem, bo ja zapłaciłem z góry za cały tydzień. Zobaczymy. Ale na razie się nie wyprowadzam. Może jakoś przeżyję. Pomieszczenia są tu wręcz klaustrofo- klaustrofobiczne. Jak czesałem się, to co chwilę obijałem grzebień o ściany i suszarkę. Ten pokój to jest mniej więcej takiej wielkości, nawet chyba mniejszy niż ten, który w Koszalinie wynajmuję tylko dla siebie, a tutaj musi starczyć na pięć osób, nie, na sześć nawet. Sześć osób. Czymś takim. Witam następnego dnia. Udało mi się wypożyczyć rower. To jest najlepszy rower, jaki to mają do wypożyczenia. E, za jeden dzień się płaci dwanaście euro za taki rower. Mi, mi koleś wypożyczył za dziesięć. Czy, e, no i jeździ się całkiem nieźle. Jak na taki rower. Jeździ się nieźle. Pojedźmy gdzieś dalej. Powiedziałem temu gościowi, że chcę wyjechać pięćdziesiąt kilometrów od Walencji gdzieś na południe. I chyba tak zrobię. Jakiś plac. Chodź. A tutaj są te rowery, te niebieskie do wypożyczenia. Tutaj każdy turysta może sobie wypożyczyć. To nie jest tak jak w Barcelonie, że tylko, że tylko mieszkańcy Barcelony i rezydenci mogą wypożyczać te rowery. Yy. Dobra. Cóż, chyba jadę dalej. Jest fajna pogoda, do, dość ciepło jak na grudzień. Och, dotarłem do jakiejś większej ulicy. A to jest ten pamiętny park, przez który już jeździłem ileś tam razy. Chyba pojadę jeszcze raz. Policja konna. Sfilmuję ich od tyłu, nie mają lusterek wstecznych, to nie zobaczą. Kurczę. Ale się pogoda fajna zrobiła, chyba zaraz zdejmę ten sweter. Jakiś most.
Już widzę te kopuły, te Muzeum Sztuki i Nauki przed sobą. Ale mimo że swego czasu już sfilmowałem i obfotografowałem Wa- Walencję jak się da, to zrobię to chyba jeszcze raz. Full H D jeszcze nie miałem nigdy. Teraz będzie Full H D, o samolotek. Jejku. Myślę, że wrócę samolotem. Z autokarem jest najtaniej, ale nie będzie mi się chciało znów trzydziestu sześciu godzin jechać. O, więc tak to wygląda. Trzecie co do wielkości miasto w Hiszpanii. Zaraz po Barcelonie i Madrycie. Jeszcze nie pokazałem centrum. Centrum też jest wypasione. No i jest Muzeum Sztuki i Nauki. Mieści się tutaj oceanarium. E, oceanarium i tutaj... Zaraz, coś, coś mi się pokręciło. Jest taki park nauki, gdzie można, gdzie są różne tam eksponaty interaktywne i można tam poznać różne zasady fizyki i dowiedzieć się, na czym polega nauka mniej więcej. Jest oceanarium, jest planetarium i co tam jeszcze? I nie pamiętam co więcej, bo mnie interesowało tylko oceanarium i, i ten park nauki właśnie. Jeszcze taki zoom. Trochę zaczynam żałować, że nie wziąłem okularów przeciwsłonecznych. Bo jak słońce wychodzi, to nieźle daje po oczach.
A to taki park, który jest przy tym Muzeum Sztuki i Nauki. Kurczę, miałem przecież dzisiaj pokonać sto kilometrów. A ja ciągle po Walencji jeżdżę i filmuję i fotografuję ją. Ech. To też sobie sobie fotka. Z drugiej strony wygląda tak samo, tylko że jest zamknięte. O. I pod słońce. Ale słońce świeci fajnie, wysoko jest. Tak jak u nas wiosną normalnie. Świetna pogoda. Mieszkałbym tu. No to jak widać nasz układ słoneczny. To jest Ziemia. Nie, to jest... <laughs> Sorry, przecież to jest Księżyc. A Ziemia jest tam. To co, to nie pamiętam co, do czego to było. No zaraz zobaczę. Ale to chyba jest do określenia pór roku, z tego co pamiętam. Uznałem, że już muszę jechać, bo pięćdziesiąt, bo sto kilometrów samo się nie zrobi. No i jadę. Dzisiaj już chyba nie, nie będę nic w Walencji nagrywał, tylko po prostu może coś nagram, jak będę jechał teraz. Jakie będą fajne widoczki. A na pewno będą. Nie ma to jak urlop. Czekam na pociąg. Aż przejdzie dwadzieścia dwa stopnie. Nieźle. dwudziestego ósmego grudnia. Wreszcie spokój. Dojechałem do jakiejś, do jakiegoś placu. Jakiejś mieściny pod Walencją. Chyba teraz pojadę w stronę plaży i dalej spróbuję jechać wzdłuż brzegu.
Ach, trochę chce mi się pić. Teraz szukam plaży, bo zauważyłem, że jak się w tym słońcu siedzi, to można się trochę zgrzać. Mógłbym się poopalać. Dojechałem do Ma- Massana. Nie jestem pewien, ale podejrzewam, że gościowa, którą przed chwilą sfilmowałem, to była prostytutka. A tam, a tam są A cztery. Chyba się gapią, chyba się patrzą w moją stronę. Chyba widzą, że je nagrywam. A może i nie. Może i tak. A nie wiem. No wyraźnie wiedzą. Dobra. Nieważne, widziałem w Hiszpanii to dość powszechne przy głównych drogach. Ale buty mają świetne. Jestem w miejscowości Silla. Sprawa jest tutaj o tyle niefajna, że tutaj są bagna w pobliżu, jakiś zbiornik wodny. No, do plaży nie, nie, nie jest łatwo dojechać. Będę musiał kawałek zrobić. Ewentualnie nie dojechać dzisiaj do plaży. Ale jeszcze trochę czasu jest. Tutaj są drzewa, które pogubiły liście na zimę. No dobra. Jadę dalej. Chyba. Tam jest główna droga. O, znalazłem jakiś szlak rowerowy. Do Walencji mam dwanaście i pół kilometra, do Syli dwieście metrów. I jeszcze jest jakieś takie coś. Teraz jestem gdzieś na odludziu, jak widać. I tak trochę za dużo tu samochodów jest. Dobra. Teraz jadę dalej. Jeszcze nie wiem, w którą stronę. Zaraz zobaczymy. O, uprawy pomarańczy. Ciekawe, czy jadalne. One są dosyć małe w większości, więc nie wiem. To jest chyba Silla.
Walencja, tak jak kiedyś mówiłem, leży pośrodku żyznej niziny. Ta nizina jest bardzo rozległa. Trudno z niej wyjechać rowerem. No i dzięki temu się fajnie jeździ. Prawie jak na Florydzie. Wszędzie płasko. A tędy do Alicante. Ale ja do Alicante nie jadę. Ju. Fajny ten grudzień mają. Nie to co u nas. A więc to są te bagna, o których mówiłem przed chwilą. Więc to właściwie chyba e, to są chyba jakieś tereny uprawne. Coś tu się chyba hoduje, ale no dobra. W każdym bądź razie wydaje mi się, że tam gdzie te wieżowce, tam jest plaża. Z tego co pamiętam i z tego co mam zaznaczone na, w Garminie. Ale żeby objechać to, to, hmm, to jest wiele kilometrów niestety. To się jeszcze będę tam ciągnęło, ciągnęło i nie, nie, nie da się tego tak przejechać. Uff, więc dzisiaj nie poplażuję. O, tam, tam jest port w Walencji. Półtora kilometra do tej wsi. Ale chyba dalej już dzisiaj nie będę jechał. Tylko będę wracał. Przejażdżka rowerowa zaliczona na pięć. Yeah! U, Jezus. Prawie bym się wypieprzył. Trzeba uważać.
Okej, jest wieczór. Wróciłem już do Walencji. No i to chyba będzie wszystko na dziś. To jest ten park, przez który jechałem dzisiaj wieczorem.